A teraz się zbieram i słuchajcie, jadę nagrywać reklamę. Dzisiaj jestem na planie zdjęciowym. Mam nadzieję, że będę Wam mogła pokazać trochę i uchylić Wam rąbka tajemnicy, co się będzie działo. Będą to nagrania ekipowe, także może pozwolą mi coś tam e, nagrać. E, jeszcze się nie zdążyłam pomalować, nałożyłam tylko oczywiście błysk na usta, ponieważ mam na tym punkcie obsesję, żeby nawilżać cerę, nawilżać usta. E, bardzo dbam o to, żeby właśnie na bieżąco myć ręce, e, nie dotykać twarzy, bo od tego gdzieś tam te wypryski też się pojawiają, także prezentuję się bez makijażu. <laughs> Związałam sobie też na szybko włosy. Ogólnie ostatnio sobie bardzo często związuję włosy w ten sposób, bo jest to dla mnie bardzo, bardzo wygodne i zauważyłam też, że od momentu, kiedy jestem mamą, to słuchajcie, mniejszą uwagę przykuwam do tego, jak wyglądam i naprawdę doceniam te prostsze rozwiązania, czyli właśnie szybkie spięcie włosów w klamrę i już wychodzę z domu. A kiedyś pamiętam, że spędzałam pół godziny, Kiedyś pamiętam, że spędzałam pół godziny, jak nawet nie, czasami godzinę na tym, żeby odpowiednio, wiecie, wymalować się, uczesać włosy, zakręcić włosy i tak dalej, i tak dalej. Mm, teraz no nie mam na to za wiele <laughs> czasu, także doceniam te prostsze rozwiązania, które gdzieś tam gwarantują mi podobny efekt, wiadomo. To nie jest fryzura taka, jakbym miała, wiecie, pełne, e, bujne loków włosy, ale też gdzieś tam ujdzie. Tak prezentuje się dzisiaj moja stylówka. Ubrałam sobie moon bootsy, bo stwierdziłam, że będą mi pasować do tej kurtki. I jadę i tak pewnie zaraz się przybiorę, bo będą przygotowane jakieś stylizacje. Ja też mam coś takiego, że zawsze biorę i tak swoje stylizacje. Gdyby gdzieś tam stylówki e, od stylistki mi nie podpasowały, to zawsze gdzieś tam wolę być przygotowana i zawsze jeżdżę ze swoją walizeczką, żeby w razie czego też dobrać coś swojego, żeby czuć się po prostu komfortowo. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby wszystko e, tutaj fajnie, sprawnie poszło, a tutaj fajnie, sprawnie poszło, a ja Wam życzę miłego, miłego dnia.